Te osoby, jeśli mają filmik z y, poradnikiem, jak zrobić O C, to bardzo dobrze, a jeżeli nie, to bardzo bym prosiła o wstawienie takiego filmiku albo chociaż wysłanie mi na Messengerze. Y, więc tak, gratulacje, te osoby wygrały. W pobliskim czasie postaram się, postaram się w pobliskim czasie. Nie wiem, jak to mi wyjdzie czasowo, bo w sumie teraz się zaczyna przerwa świąteczna, więc będę miała trochę więcej czasu, więc no, oczywiście dostaną edity. I tak, pa!